To lecimy. Kamera, muzyka i akcja.
Zapis.
To jest naprawdę fajny prezent od miasta. To był pomysł Marka Kremera, czyli Heidiego. Pan burmistrz dał, dał finanse na ten teledysk. No i kręcimy. Jesz- jeszcze będzie parę dni, dni zdjęciowych. <laughs> Jestem bardzo zmęczony, ponieważ zrobiłem chyba dwadzieścia, dwadzieścia stadionów biegając, ponieważ ja w piosence Wieża Radości, Wieża Samotności cały czas biegnę, biegnę i biegnę i biegnę i biegnę i nie mogę dobiec. Już po raz, już trzydziesty siódmy rok.
Obserwowaliśmy tutaj przez kilkadziesiąt minut, jak powtarzacie ten utwór, bo potrzebne są kolejne ujęcia. To nie jest tak, że już będziecie mieli dość wieży.
Wiesz co, chyba nie. Jest, jest taki moment, że, że, że to jest męczące, ale tak nagle nie, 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 nie można odpuścić. To jest nasz największy hit i my po prostu musimy dać siebie wszystko i dajemy siebie wszystko zawsze, na każdym koncercie i dzisiaj również.
Pomysłodawca i autor teledysku do piosenki Wieża Radości, Wieża Samotności. Skąd właśnie pomysł na to, żeby po tylu latach stworzyć klip do tego utworu, który wciąż gdzieś tam rozbrzmiewa?
Wiesz co, no ja się wychowałem na Sztywnym Palu Azji, znam większość nagrań i jakby to nagranie zawsze było takie obecne. Od jakiegoś czasu myślałem o takim projekcie ogólnie, żeby realizować teledyski do starych y, utworów. Bo w dawnych czasach y, kapele nie miały budżetów na to, żeby takie teledyski zrealizować. Jest wiele polskich nagrań z dawnych czasów, które nie mają teledysku. No i ten projekt, wypisałem sobie zespoły, które chciałbym nagrać w tym projekcie. No i jakby pierwszy automatycznie z Chrzanowa yy, był Sztywny Pal Azji. No i stwierdziłem, że od tego bym zaczął. O tym moim projekcie, o tym w ogóle pomyśle przypadkiem usłyszał burmistrz. No i strasznie mi się ten pomysł spodobał. No i doszło do tego, że miasto zaangażowało się. Doszło Z L A, które też się zaangażowało. I no, udało nam się jakby zacząć ten projekt. Nie wiem, czy będę kontynuował z innymi kapelami, ale no, na razie mi się podoba, więc zacząłem od Chrzanowa, bo jestem z Chrzanowa, dlaczego nie?
Od razu miałeś pomysł na to, jakie miejscówki powinny się znaleźć w tym klipie?
Jakby myśląc o wieży, no mamy tu jedną wieżę w okolicy, więc Zamek Lipowiec był takim jakby no, automatycznym wyborem.
Dobra, jest, ja jestem w zapisie już.
Dobra, to lecimy, co?
No cieszę się bardzo, że, że w końcu po tylu latach w końcu się udało. Robimy teledysk. Jestem bardzo ciekawy, jaki będzie efekt końcowy, aczkolwiek z tego, co widzę i, i czuję, to powinno być fajnie i dobrze.
Ta piosenka stała się jednym z waszych znaków takich rozpoznawczych. W dalszym ciągu nuci ją pół Polski, jak nie więcej. Czy dla was ona rzeczywiście jest też tak ważna?
Ważna jest choćby dlatego, że nuci ją ponoć pół Polski, no więc trudno się od niej odcinać. Więc tych piosenek troszeczkę mamy Czemu akurat wieża? No nie wiem, może to dlatego, że, że, że powstawała w takich czasach, jakie były, może z takimi emocjami, jakie myśmy wtedy w sobie mieli. Jest to po prostu piękna, prawdziwa piosenka i chyba to jest najważniejsze, że, że taka właśnie jest.
Jesteś autorem tekstu do tej piosenki. O czym myślałeś, pisząc wieżę? Czy to miała być taka wieża po prostu, był wysoki budynek dosłownie, czy to jednak była taka wieża na zasadzie odgradzania się samemu murami od reszty świata?
Nie, ja myślę, że to był, to był mój pokój, taki z dzieciństwa, który uwielbiałem, gdzie miałem swoje książki, gdzie miałem instrumenty, gdzie miałem saksofon, gdzie miałem gitary, gdzie miałem gramofon, radio, gdzie słuchałem trójki, gdzie słuchałem listy przebojów programu trzeciego.
Każdy z nas może tą piosenkę zinterpretować na swój sposób i o to pewnie autorowi tekstu chodziło. Czy jak dowiedziałeś się, gdzie teraz się znajdziecie, kręcąc teledysk, to pomyślałeś sobie, fajnie, inne spojrzenie.
Ja już tutaj byłem wcześniej zobaczyć ten dach. Najpierw byłem taki tro, troszkę sceptyczny, bo, bo, bo tak, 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 tak troszkę dach, po co dach? <laughs> Ale jak zobaczyłem ten dach, to stwierdziłem fajnie. Jest, jest tutaj jest, jest piękny widok na, na całe miasto, a my pochodzimy przecież, przecież z Chrzanowa, więc w tym teledysku też będzie, no, będzie Chrzanów też pokazany.
Oczywiście, no jesteśmy z Chrzanowa, musimy pokazywać Chrzanów, a czy musimy, chcemy pokazywać Chrzanów. No z tej perspektywy, jak widzisz, bardzo ładnie się prezentuje.
Oni akceptowali scenariusz, czy jak gdyby ty wyszedłeś, a oni przyjęli, wiesz, co chcesz robić, my w to wchodzimy.
Tak, tak, tak. No ja mam autorytarny styl pracy czasami, chociaż nie zawsze, no ale wiem, czego chcę. Yy, Napisałem scenariusz i przedstawiłem go oczywiście zespołowi i spodobał się. No. Tam parę drobiazgów dołożyliśmy. No doszedł fajny pomysł z tym dachem tutaj na Z L A, bo pan Jacek Bojdoł powiedział, że ma bardzo fajne miejsce. Przyjechaliśmy, zobaczyliśmy ten dach, no i jakby wszyscy się zakochaliśmy w tym miejscu, że to jest właśnie to w sumie, co nam jest potrzebne.
Na trzy, cztery wszyscy seks! Uwaga, seks! Nie wyobrażałem sobie w ogóle, jeżeli chodzi o, o, o teledysk, bo o teledysku mówimy, tak? Że, że to ma być tak, czy tak, czy nagrane na dachu, czy nagrane na wieżowcu, które są zdecydowanie wyższe, prawda? Najważniejsze, że, że w końcu się ta piosenka doczekała tego teledysku i, no i czekam z ciekawością i z niecierpliwością na efekt końcowy.
No powiedzmy, że premiera na początku grudnia, z tego co wiem. Wiem, że premiera ma być dość okazała. Zapraszamy od razu wszystkich widzów na premierę. Będą prawdopodobnie darmowe wejściówki, więc każdy, kto będzie chciał przyjść, obejrzeć teledysk na sali kinowej w Chrzanowie, bo z tego co wiem, aż tam ma to być, więc będzie fajna, ciekawa premiera, spotkanie z zespołem, jakieś ciekawe rozmowy. No, wydaje mi się, że będzie całkiem fajne wydarzenie.
Ja na samym początku, jak dowiedziałem się, że, że będzie teledysk do wieży, tak sobie pomyślałem, a tam kolejny teledysk.
Ale teraz widzę, że, że to nie jest kolejny teledysk, <laughs> że, że to już jest jakaś historia po prostu. I ten mur, nigdy nie przypuszczaliśmy, że, że przejdziemy do jakiejś historii miasta, regionu czy Polski. Pięknie.
No myślę, że no, coś tam jednak po nas zostanie i to jest chyba najważniejsze.